Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I w dzisiejszym odcinku na sam początek otworzę skrzynkę i po prostu ten skin, który wyleci, będzie dla Ciebie, widzu, więc jak chcesz go wygrać, musisz mieć łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz oczywiście musisz używać mojego kodu promocyjnego, który daje Ci pięć procent do wpłaty. No ale oczywiście możesz mieć więcej procent do wpłaty, jeśli użyjesz sobie e, dziennego e, bonusa i trafisz na przykład dodatkowe pięć, takie widzicie, ja mam tutaj dziesięć, więc zapraszam. E, no i co, widzowie, kupiłem nowe światło, kupiłem taki mieczyk LEDowy, który ogólnie tam nie będzie. Teraz tam jest, bo chciałem go przetestować, wiem, że mocno to świeci i daje to po oczach, ale to jest wszystko do ogarnięcia. On będzie ogólnie tutaj, żeby było lepsze światło na mnie. E, no ale tak, na początek dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. E, znaczy w sumie nie musicie dawać, bo on tam nie będzie, ale ogarniemy to i będzie na pewno wszystko w porządku. Mamy dzisiaj cztery i pół tysiąca złotych, no i zobaczymy, co uda się tutaj w dzisiejszym odcinku wyciągnąć. Mam nadzieję, że coś fajnego. E, no i dobra. No i zaczynamy sobie od skrzyneczki Hydrotus. Dawno tej skrzyni nie otwierałem, a możemy sobie pyknąć pięć za tysiąc złotych w sumie, więc lecimy już na grubo. Yy, Okej, i to jest dobry drop, bo jest koska, jest kałaszek, on jest warty ile? Z pięćset złotych? siedemset? Okej, jest profit. No to możemy otworzyć jeszcze pięć. No i lecimy dzisiaj na grubo. Lecimy dzisiaj na grubo. Okej, to kosztuje pięćset, digielek trzysta pięćdziesiąt. Jest lekka strata, ale nie jest źle. I na sam początek walimy od razu gruby kontrakt. Mamy dwa takie kałaszki nawet, więc lecimy kontrakt, uwaga, za dwa tysiące sześćset złotych. pięć siedem? Hyper Beast Factory New za dwa tysiące siedemset on jest. O kurde, no to tego się, widzowie, nie spodziewałem. No ale dobra, jak jest plus, to jest najważniejsze. Dobra, dwa tysiące czterysta zostało. No to pyknijmy sobie może skrzyneczki użytkowników i weźmy sobie jakąś od stu pięćdziesięciu złotych, e, powiedzmy do dwustu pięćdziesięciu. E, no i mamy Fate Case'a. O, to jest bardzo fajna skrzynka. pięć takich, również tysiąc złotych. O nie, to jest bezsensowna skrzynka. No tak, to jest skrzynka bezsensowna, więc nawet nie spojrzałem na procenty, ale wiecie co? Fate, powiedzmy od stu pięćdziesięciu złotych. Skrzynka Fate. Okej, tu już te procenty są większe i tak małe, ale spróbujmy trzy takie skrzyneczki sobie pyknąć za pięćset siedemdziesiąt złotych. No i zobaczmy, no właśnie, dobra, jednak dzisiaj skrzynki użytkowników nie są w formie, ale zróbmy kontrakt z tych właśnie, e, fade'ów. E, no to już tu jest tysiąc złotych prawie, jest w, e, co to jest za nóż? Ursus za sześć stówek, okej, słabo. Jeszcze jeden kontrakt.
Jest naklejka za, uwaga, czterysta czterdzieści. No to tutaj znowu zabrała, ale dobra. dziewięćset trzydzieści cztery złote mamy w tym momencie. Mm, no to stać mnie na jednego luksury. Pyknijmy sobie jednego luksury knife'a. No i zobaczymy, może akurat tutaj coś grubego wyleci. Okej. Okay. To będzie profit, tak jest, bardzo ładnie, tysiąc siedemdziesiąt sześć złotych i możemy sobie zrobić jeszcze jeden kontrakt. Z Bowie Knife to będzie średnio raczej. Marble Fade, okej, tysiąc dwieście, dobra. No troszkę straciliśmy, ale nie jest źle. Sprzedajmy go, go sobie tego Bowie Knife'a. E, i tysiąc trzysta złotych, tysiąc trzysta złotych wydajmy, e, no jakoś dobrze. Dobra, Chase razy pięć, może uda się trafić A W P Fade. Mam taką nadzieję, zobaczymy. Wy pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Kurde, i w ogóle miałem otworzyć wam skina na sam początek, a tutaj tragicznie. Dobra, to mamy trzy stówki. Miałem wam otworzyć na sam początek skina i dzisiaj do wygrania będziecie mieli różowego skinka i dzisiaj do wygrania macie takiego Mertosika za dwie dyszki, więc jak chcesz go wygrać, to co mówiłem, łapa, subik, komentarz. Eee, no i kodzik Esteban oczywiście na G cztery wpłacacie niesamowicie, za co wam widzowie bardzo serdecznie z góry dziękuję. No a my otwórzmy sobie pięć skrzyneczek, dziesięć procent na Simow. No i zobaczmy. I uwaga, leci. Mamy jedną A W P, to najważniejsze. Niestety tą tańszą mogła być ta za pięć stówek, ale profit to profit. I polećmy na grubo. Lecimy na grubo, widzowie, kontrakt warty ponad trzy tysiące trzysta złotych. Jedziemy, uwaga, podpisujemy, jest Butterfly, proszę jakiś kolorowy i nie będzie źle. Autotronic to na pewno jest profit, cztery tysiące siedemset. No i to jest to, widzowie. To jest to właśnie, o co chodzi w tym odcinku. Na razie go sobie sprzedamy, ale chciałbym właśnie coś takiego sobie zostawić, więc spróbujmy otworzyć, otworzyć, otworzyć pięć skrzyneczek premium i to na pominięciu i pięć razy tak. Pierwsza strata, druga lepiej, ale strata, trzecia bardzo ładny profit, czwarta w porządku i piąta lipa. No i dobra, i robimy kontrakt, robimy kontrakt z tych wszystkich temków i po prostu e, otworzymy sobie na sam koniec dwa luksury, e, knife'y i zobaczymy, co tam wyleci. Jeszcze mi tu pies szaleje. Pozdrówcie widzowie mojego psa w komentarzu, bardzo mi będzie miło, jak go pozdrowicie. E, no i robimy kontrakt kolejny, dostajemy uspika. E, oj, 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 bardzo słabo. Dwa koła, M dziewięć da jakąś drogą. No nie, to nie jest droga, tysiąc sześćset. No i dobra, dwa luksury na sam koniec i robimy kontrakt. E, z trzech noży, uwaga, zobaczmy, co tutaj poleci. Oj, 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 dwa najgorsze. No i dobra, robimy kontrakt za dwa tysiące osiemset. Jest karambit, proszę jakiś dobry.
Autotronik znowu. No, okej, mieliśmy Butterfly'a, ale mamy Karambita za trzysta. No profitu nie ma, ale mamy bardzo ładną kostkę w ekwipunku, a wy pamiętajcie, widzowie, że mamy nowy event. E, no i mamy eventowe skrzynki, mamy tryby, więc zapraszam wszystkich serdecznie do brania udziału. Plus, jak nie chcesz wydawać punkcików eventowych, możesz sobie zgarnąć naprawdę fajne noże. Więc co? Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.